Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na gali śródfinałowej Cyberiady, Mistrzostw w projektowaniu gier komputerowych dla studentów i studentek z całej Polski. Przez ostatnie miesiące zespoły brały udział w serii zadań, czyli krokach milowych, które miały na celu rozwijanie ich umiejętności, pracy zespołowej oraz kreatywnego podejścia do projektowania gier. Dzisiaj poznamy dziesięć najlepszych drużyn, które przejdą do bitwy konstruktorskiej, czyli finału Cyberiady. Jedną z nagród głównych jest wyjazd do studia Motion Capture Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowej w Bytomiu. Tam młodzież pozna technologię motion capture wykorzystywaną w grach, filmach i animacjach, weźmie udział w nagraniach oraz porozmawia z ekspertami pracującymi na co dzień w tej dziedzinie. A teraz co się będzie działo? Zapoznajmy się z jurorami. Adrianna Bielak, wielkie brawa poproszę. Filip Kucharski. Tenże mężczyzna, owszem. I imperator, tak kazał siebie nazywać, Kuba Karaś.
Nazywam się Kuba Karaś i to już bodajże drugi raz, kiedy jestem jurorem na turnieju Cyberiada i muszę przyznać, że tegoroczna edycja bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, bo nie dość, że dostaliśmy naprawdę dużo tych projektów, to jeszcze bardzo zróżnicowane, oferujące różne doznania, zarówno estetyczne, jak i gameplayowe. I jest kilka takich, które zapadły mi w pamięć. Nie znam jeszcze wyników. Jestem bardzo ciekawy, czy może moi faworyci, których z oczywistych powodów nie wymienię, zajdą gdzieś daleko. Mam nadzieję, że tak się stanie. Miałem w zeszłym roku podczas Poznań Game Arena spotkać uczestników poprzedniej edycji, którzy dalej pracują nad swoją grą i to jest właśnie fantastyczne w tej inicjatywie. Liczę na to, że zespoły z tego roku również będzie dane mi spotkać w niedalekiej przyszłości.
Baza Czarta, chyba najbardziej obfitująca w drużyny baza. Pierwsze miejsce, Mleczni Zawodnicy, trzysta szesnaście punktów. To dużo ich chyba, nie? Nie wiem jeszcze. Nie mam porównania. Dlatego przejdźmy do bazy Krasnali. trzysta dwanaście, czyli czołówka, wiadomo, że to jest koło trzystu punktów. Wild Goose Chase. Następna baza, jak się prezentuje? Baza Łuczniczki, Fellow Gamedecs, trzysta trzydzieści sześć punktów, osiemdziesiąt setnych, ale zostawmy te setne. Baza Smoka, Interstellar Group i następna baza, baza Żubra, pierwsze miejsce Vertex, trzysta trzy punkty. Czyli dobrze teraz mieć te trzysta trzy, ale przypominam, wszystko się może zmienić, moi drodzy, po prezentacji gier i ocen jury.
Ten poziom był niesamowicie zróżnicowany, co według mnie oddaje to, jak to wygląda później na rynku, a z drugiej strony dlatego, że było prze-, były przeróżne gatunki, przeróżne połączenia, jedne innowacyjne, inne nieco mniej, ale każde z nich zupełnie inne, więc musieliśmy indywidualnie podchodzić do, do tego, jak ocenić dane gry.
Każdy z zespołów dostał dedykowany feedback, ale do tego były oczywiście formularze wielopytaniowe, które pozwoliły nam również w sposób punktowy określić, które gry były najlepsze. Przyznam, że było wiele dyskusji między nami, ponieważ część z projektów wzbudzało taką polaryzację, co znów świetnie pokazuje, jak to wygląda potem w branży. Możemy zrobić dobrą grę, a gracze mogą odebrać ją różnie. Możemy zrobić również tak zwaną słabą grę, a również mogą się znaleźć amatorzy naszego tytułu.
Następna ekipa ma nazwę, która była bardzo bliska memu sercu, bardzo mi się podoba. The Bebocks. Projekt to Terra Tenebris z bazy Krasnali.
Do końca nie wiem, co tutaj najbardziej docenić. Czy to oczywiste nawiązanie do intro z Wiedźmina trzy, Patrzę na was, czy fantastyczną oprawę audiowizualną. To jest w zasadzie skończona produkcja.
Jedna rzecz, przygotowanie poziomów trudności, poziom trudności Cyberiada, który pozwolił nam, jurorom, po prostu w naszym czasie ograniczonym jednak sprawdzić co i jak, jak ta gra siedzi, ale ja sprawdziłam też inne poziomy trudności, było ono adekwatne i to było świetne. To nie był projekt game jamowy na kolanie kończony, tylko to była faktycznie gra, która była dopracowana.
A zobaczmy, jak to wygląda w punktach. Gra trzysta czterdzieści sześć, zwiastun sześćdziesiąt jeden, prezentacja trzydzieści pięć punktów.
We Will See Soon, następny projekt. King the King's Gambit.
The King's Gambit ma nie tylko bardzo fajny zwiastun, ale jest jedną z ciekawszych gier w tym turnieju. Zrobienie gry multiplayer na taki turniej wymaga odwagi. Zrobienie tego dobrze wymaga też zdolności.
Pełna spójność, bardzo dobry tytuł. A jak to wygląda w punktach? Gra trzysta pięćdziesiąt pięć, zwiastun pięćdziesiąt dwa, prezentacja trzydzieści siedem.
To dużo. Brawa się należą, myślę. Vertex z projektem Faster Than Scrap z bazy Żubra.
Faster Than Scrap urzekł moje serduszko. Nie będę tego ukrywać. Y, Jestem fanem gierek, w których możemy tworzyć, a tutaj możemy tworzyć cały statek. I to, co jest bardzo fajne, to jest to, że fizyczność tego statku i tych modyfikacji, które wprowadzamy, bardzo mocno ma impact na to, jak się gra, ponieważ statek zachowuje swoją masę. Punkty, w których ustawiamy te silniki, też mają bardzo mocne znaczenie, ponieważ one inaczej wtedy pozwalają nam rotować, y, nasz statek.
Ta fizyczność powoduje, że niekiedy jest to irytujące, ale nie w sposób frustrujący, a wciągający, co jest według mnie świetnym osiągnięciem w grze. Jedyne co, i to też o tym razem rozmawialiśmy, to spróbowałabym zaadaptować w kolejnej iteracji takie zachowanie w przypadku N P C-ów, żeby to było bardziej intuicyjne uczenie się właśnie tej fizyki całego świata, żeby nie było takiego rozwarstwienia. Ale rozumiem tę decyzję, to uproszczenie, ono, ono i tak dalej jest dalej fajnie i siedzi.
trzysta pięćdziesiąt dziewięć punktów za grę, za zwiastun trzydzieści trzy i za prezentację trzydzieści sześć.
Brawa wielkie, rzecz jasna. Gleaming Geckos z projektem Tropchorta.
Dla mnie ten projekt y, też jest projektem skończonym. Ja pochłon- byłam pochłonięta przez niego i przede wszystkim na pierwszy rzut oka to właśnie technologicznie on mnie urzekł, jeżeli chodzi o domknięcie, o skończenie. Widziałam pewne bugi drobne, wizualne. To, nad czym bym się jeszcze skupiła, to nad podkręceniem responsywności kombatu, bo tutaj ym, to mi zaburzało rozgrywkę, ale to jest taka kosmetyka przy kolejnej iteracji znów być może do playtestu.
Jak to zobaczyłem od razu, to mówię, kurczę, tutaj faktycznie wszystko siedzi, bo ten, ta gra ma pomysł na siebie niecodzienny, bo tak naprawdę mamy współczesny setting, ale mimo wszystko śledzimy potwory. To, co zdecydowanie jest do poprawy, to chociażby mapa, która kompletnie nam nie mówi tego, gdzie jesteśmy. Nawet jak znajdziemy tych sprzedawców, którzy oferują przedmioty niezbędne do znalezienia tego potwora, to i tak nie pojawiają się na mapie. Nawigacja jest nieintuicyjna i słabo zaimplementowana, to jest zdecydowanie do poprawy, ale sam pomysł, setting, miód.
A jak dobre mamy punkty? Gra trzysta trzydzieści trzy, zwiastun trzydzieści jeden, prezentacja trzydzieści dwa.
Czyli dobre, dobre punkty. Przechodzimy do wyników, zapraszam. No i zaczniemy od pięciu drużyn, które uzyskały najwyższe oceny w swoich bazach za grę. No i to one wezmą udział we wrześniowym finale Cyberiady, ale ważnym jest to, że to jest pięć ekip, które uzyskały w ramach swoich baz najwięcej punktów i później w klasyfikacji ogólnej to się może powtórzyć. Ale one już mają pewne miejsce. Także zaraz się wszystko wyjaśni. To zaraz w praktyce zobaczymy. We Will See Soon to jest baza Czarta. Wielkie brawa poproszę. Druga to The Bebocks. Piękna nazwa, no i piękna produkcja. I tym samym właśnie tą produkcją wywalczyli sobie miejsce w grande finale w, w Łodzi. Następna baza Łuczniczki i to Brainrot. Gleaming Geckos. To oni, to oni również zapraszamy do Łodzi. Baza Żubra. I to jest Vertex. Vertex, którym niektórzy się zachwycali bardzo. Tak, poproszę, brawa. Te zespoły automatycznie kwalifikują się więc do wrześniowego finału i nie są uwzględniane przy wyborze kolejnych pięciu finalistów z klasyfikacji finałowej. Oprócz zwycięzców w bazach do wrześniowego finału kwalifikuje się pięć zespołów z najwyższą sumą punktów w klasyfikacji Open, a finalistami są Brainrot, Baza Łuczniczki, CyberSea, Baza Smoka, Fellow Gamedecs, Gleaming Geckos, Interstellar Group, No Name Team, The Bebox, Vertex, We Will See Soon i Wild Goose Chase.
Chylę wam czoła, zrobiliście świetną robotę już nawet na tym etapie. Gratuluję wam z tego miejsca bardzo serdecznie. No i też cieszę się, że poziom gier w tym roku myślę, że był solidny. Pracowaliście przez te miesiące, zdobyliście naprawdę masę wiedzy, może stawialiście swoje pierwsze kroki i mam nadzieję, że dzięki temu projektowi, dzięki Cyberiadzie udało wam się zdobyć cenną, ważną wiedzę w temacie tego, w jaki sposób tworzą, tworzone są gry i zdobyliście dużo konkretnego doświadczenia.